W walentynkowej scenerii i w szczególnej atmosferze przebiegał kolejny wykład Uniwersytetu Trzeciego Wieku traktujący o miłości.
Miłość to czasem nieśmiałe pieszczoty. Brakło pierścień, bo potem, żeby wzruszenia nie było. Nie da ująć się w regułki jakieś, w schematy. To jest temat tak bogaty, tak wielki, że po prostu boję się, że gdybym tak, a mam takie tendencje, gdybym się tak już tak na serio rozgadał i mocno i wgłębił w treść, po prostu zabrakłoby mi czasu albo przeszlibyśmy w Uniwersytet czwartego wieku w tym czasie. I słów nie trzeba, by wyznać miłość, by miłość wyznać.
Czym jest miłość? Czy można zdefiniować to uczucie i wyjaśnić, na czym ono polega, a także jakie są jego odmiany, czyli sporo o miłości w ujęciu między innymi biblijnym, chrześcijańskim, filozoficznym, a także socjologicznym, dowiedzieli się słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Ważniejsze są Miejmy nadzieję, jeden wierszy mam gdzieś tam na swojej stronie. No nie wiem, być, być, być może myśli się pośpieszę, tylko widzę czas mija. Przyznam się, że ja tak dokładnie nie wiem, czym jest miłość. I tej miłości jest tyle i, i tyle razy ubierano ją w różne słowa. No na pewno popatrzę troszeczkę pod kątem teologicznym, bo, bo trudno, żeby ksiądz nie mówił o miłości w tym kontekście. Ale też chcę powiedzieć takiej, takiej zwyczajnej ludzkiej miłości, yy, czynnikach, które się jak gdyby składają na tę miłość. Co znaczy miłość między ludźmi.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, między innymi hymnem o miłości, fragmentem biblijnego pierwszego listu do Koryntian świętego Pawła z Tarsu, ojciec Igor Bartoszek próbował wytłumaczyć słuchaczom, czym jest miłość poprzez omówienie jej cech.
U nas jeśli chodzi o pieszczoty i Miłość to czasem nieśmiałe pieszczoty.
Prelegent wyjaśnił, że miłość jest darem szczególnym, pragnieniem dobra i szczęścia, podkreślając również znaczenie wiary poprzez bezgraniczne zaufanie.
Chciałbym wierzyć, że ta miłość między ludźmi istnieje, że, że ją widać na ulicy. Czasami mam takie wrażenie, to jest moje osobiste wrażenie, że chociażby w czasie wielkich akcji różnych, różnego rodzaju, tu nie chcę wymieniać, pomocy yy, różnych fundacji, czasami może to przybierać tylko oblicze takie, dam i mam święty spokój. W jakiś sposób zapełniam ten brak miłości jakimś datkiem, czymkolwiek, chwilą czasu, niczym więcej. A potrzeba chyba czegoś głębszego. A gdyby było więcej miłości, myślę, że, że też inaczej, byśmy, inaczej by nam się żyło w świecie.
Ponadto podczas wykładu ojciec Igor zaprezentował swoje utwory o miłości, które napisał kilka lat temu.
Tak więc do grobowej deski, czyli różne oblicza miłości. Trzeba by zacząć od pierwszej miłości. Dziecięcej i ufnej do mamy i świata, gdzie babcię się kocha, i ciocie, i gości, a misia się kocha tak prawie jak brata. Potem jest druga, jak gdyby dla hecy, tak nagle i szybko jak z nieba grom i pierwszy kopniak od życia w plecy. Trudno znów ufać uśmiechom i łzom. Wreszcie jest miłość, co tak wymusi, z obrączką wierności i uczciwości, spojrzeniem w oczy, wzruszeniem, co dusi, w zdrowiu, chorobie i wytrwałości. Są też miłości z życia wycięte, samotne, smutne jak deszcz w listopadzie, topione w kieliszku, po żyłach cięte, miłości z blizną i szramą po zdradzie. I pozostała jeszcze ostatnia, miłość jak wieniec kwiatów wonna, w życie bogata i w śmierć dostatnia, z deską w tytule Miłość dozgonna.
Na dłuższą relację z wykładu o miłości zapraszamy do Kulturalnej T V Ki już za tydzień.